Witamy w kolejnym odcinku programu KEIN Problem.
Proszę państwa, szaleństwo, szaleństwo, karnawał, karnawał, szał, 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 bawimy się, jest cudownie. Prawda, Dominiku? Powiedz, czy czujesz się dobrze?
Czuję się świetnie, ale przede wszystkim nie musisz tak głośno mówić. Mikrofon jest bardzo czuły, tak samo jak moja głowa po tej pierwszej karnawałowej imprezie.
Chyba rozumiem, chyba rozumiem. Okej, okej, spoko, nie będę krzyczał. <laughs> Ty stary, w ogóle jaka baja, ty w ogóle byłem wczoraj w supermarkecie, nie zgasł prąd i zaciąłem się w windzie. Trzy godziny nie mogłem się wydostać, ty.
Stary, też tam byłem!
I co, też się zaciąłeś?
No, na schodach ruchomych. Myślisz, że się zorientują?
Cicho, <laughs> cicho.
Ale nie, no. A jak się ktoś domyśli?
Cicho. Nie mogą zobaczyć, wiesz, nie, może nie zajarzą.
Ej, daj spokój na pewno już. Nie, no. Ja, ja tak nie mogę.
Dobra, to ja powiem, ja powiem. Proszę państwa, bo <laughs> my się z kolegą zamieniliśmy na czapki.
Witam w programie Świat według Jolanty. To ja jestem Jolanta. Witam moich telewidzów i wspaniałe telewicki. Dzisiejszy odcinek ma tytuł Strefa Mroku, czyli Take, me, tu, tche, od her, side. <laughs> Będziemy gościć wspaniałą osobę, pana Zenka, który przepowiada przeszłość. Powitajmy go gorącymi brawami! Panie Zenku, witamy serdecznie. Niech pan opowie o swoim darze.
A więc, droga Jolanto,
To ja.
jak już wspominałem wcześniej, kiedy się skupię, potrafię przepowiadać przeszłość.
O, podobno są ludzie, którzy potrafią wybiec myślami w przyszłość.
Nie, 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 nie. Przyszłość należy do osób przepowiadających przeszłość.
To niesamowite. Podobno przepowiedział pan tragiczne wydarzenia. Na przykład wybuch drugiej wojny światowej przepowiedział pan już w dwa tysiące pierwszym roku.
Tak, tak. Niestety czasami mój dar stanowi wielki ciężar. Nie lubię przepowiadać takich smutnych rzeczy.
Hmm. A czy zdarzały się panu pomyłki?
Oczywiście tak. Chlapnąłem kilka razy różne rzeczy. Na przykład w dwa tysiące szóstym postanowiłem przepowiadać na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. No i powiedziało mi się, że wtedy było odkrycie Ameryki i bitwa pod Grunwaldem. Do tej pory wiele osób mi to wypomina.
Czy ma pan dużo wrogów?
Oczywiście, no, generalnie Kościół nie lubi, kiedy przepowiadam rzeczy związaną z hiszpańską inkwizycją. I komuniści też za mną nie przepadają, bo już w dziewięćdziesiątym szóstym zacząłem coś przebąkiwać o upadku P R L. Tak.
Pana zwolennicy zapewne ucieszą się, że niedługo ukaże się pana pierwsza książka.
Dokładnie, dokładnie. Postanowiłem spisać wszystkie moje przepowiednie od stworzenia świata do chwili obecnej. Nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale powiem, że w roku zerowym w mieście Betlejem wydarzyła się niesamowita, naprawdę niesamowita historia.
Nie mogę się już doczekać wydania. Jaki tytuł będzie miała ta publikacja?
A więc, droga Jolanto, tytuł brzmi Pan Zenek, opisanie świata.
To ja? Hmm. Panie Zenku, czy byłby pan gotów przepowiedzieć coś na żywo?
Dla ciebie, droga Jolanto, wszystko.
To ja? <laughs> To się świetnie składa, bo przygotowaliśmy mały test. Otóż yy, wynajęci przez nas eksperci przygotowali test sprawdzający, czy pan Zenek rzeczywiście potrafi przepowiadać przeszłość. Nad całością przepowiedni będzie czuwać nasza komisja gier i przypadków, czyli pan Tadeusz. Wybraliśmy pewną datę i zadaniem pana Zenka będzie powiedzieć, co się wtedy wydarzyło. Po przepowiedni odczytam prawidłową odpowiedź, którą pan Tadeusz ma w zalakowanej kopercie. Panie Tadeuszu, proszę sprawdzić, czy ktoś mógł zajrzeć do koperty. Wszystko jest w porządku. Czas więc rozpocząć test. Uwaga! Podaję datę. dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku. Godzina osiemnasta czterdzieści pięć. Powtarzam. dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku. Godzina osiemnasta czterdzieści pięć. Panie Zenku, ma pan teraz chwilę czasu, żeby się skupić?
Dziękuję, droga Jolanto.
To ja, proszę. Czy jest pan gotów?
Będę przepowiadał.
Tak.
W wymienionym dniu, o podanej godzinie, będę występował w programie Świat według Jolanty.
Czy to jest pana ostateczna odpowiedź?
Tak, potwierdzam.
Czy jest pan pewien?
Oczywiście nie będę dzwonił do przyjaciela, nie mam przyjaciół.
Sprawdźmy zatem. Jak państwo widzieli, pan Tadeusz otworzył właśnie kopertę.
dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku, godzina osiemnasta czterdzieści pięć. O tej porze pan Tadeusz wystąpił w programie Świat według Jolanty! Brawa, brawa! To niesamowite! Proszę Państwa, byliśmy świadkami paranormalnego zjawiska. Nad wszystkim czuwała nasza komisja gier i przypadków. To naprawdę niesamowite. Nasz gość naprawdę przepowiada przeszłość.
Dziękuję, droga Jolanto.
Jeszcze raz gorące brawa. Dziękujemy bardzo, panie Zenku. I zapraszamy za tydzień, kiedy będziemy to gościć bliźnięta, z których jedno ma rozdwojenie jaźni, a drugie wręcz przeciwnie.